Je loda i chciał wygłosić kolejne expose na temat demonstracji antymaseczkowej.
A teraz badania Zgęba?
<laughs> Już?
Tak.
Dzień dobry Państwu, jem loda.
Smaczny?
Bardzo smaczny.
O smaku?
<laughs> I powiem tak.
Truskawkowym.
Wiem.
Tak.
I powiem tak, że ten dzisiejszy strajk to nic nie przyniesie. I nie przyniesie.
A dlaczego?
Bo jeżeli trzeba nosić maski, to powiem trzeba, bo choroba ludzi nie wybiera.
Mhm. Mhm.
Nie wybiera i trzeba czym się chronić.
No tak.
<clears throat> Zachronić się. Tam przykład taki. Ja nie wiem, czy Rafał jest zdrowy. Jeżeli ja nie będę się chronić maską, <clears throat> a on będzie bez maski,
Mhm. Tak.
A ja zdrowy.
to
Mhm.
Nie robili badania 3 razy ogółem.
on huknie, to wtedy nie wiadomo, ja się zarażam.
Mhm.
I trzeba
A ja nie dałam testu zrobić sobie.
człowiek od człowieka się i tak.
Się zarazić może, no tak.
To robię.
Genetyczne.
Patyczkiem.
I powiem, że to,
Do nosa? Do nosa? Czy tylko na aż?
Tutaj o cały to i potem badania to.
<clears throat> że chcą, żeby maseczki minister zlikwidował, to bardzo źle. Bardzo źle.
Bo to genetyczne badanie.
Ja sam przemyślałem,
Mhm.
Genetyczne. Jeżeli się w bazie genetycznej.
<clears throat> ale nie chciałem
To jest nigdy ja nic ja nie. Ja absolutnie. A musiałam pisać wyjaśnienie
No tak, Krzysztof, ale z drugiej strony...
tam mówić
Nie.
swojego pracodawcy.
na demonstracji, na tym marszu,
Raz po prostu
Tak.
bo to był nie demonstracja, tylko marsz.
ja szedłem i policja, że
Mhm.
Na marszu.
źle wyglądam, czy się zgadzasz.
<clears throat> I co? Powiem, że
Ja mówię, może się zawieźć.
kobieta,
3 godziny i puścili do domu.
nauczycielka przemawiała i powiem, że
Taksówkę zadzwonił na filmach jednym.
później już po marszu policjanci natarli na nią, <clears throat> powalili na ziemię i tam zaczęło się krzyk i bójka.
Mhm.
Żeby policjanci chcieli <clears throat> tych demonstrantów, tych marsistów, jak ja nazwę, którzy głupotę sieli <clears throat> sobie, oni mają co robić. Bo mówiłem i będę mówić, w klatkach siedzicie tych. Spójrzcie, jakie tu klatki fajne macie. Odwróćcie się. Jakie piękne klateczki. Jak zajączki siedzicie w tych klateczkach.
Że co, że w blokach ludzie mieszkają jak w klateczkach?
Tak.
<clears throat> Jak w klatkach.
Aha. Mhm.
Kiedyś każda kobieta, każdy mężczyzna miał domek, <clears throat> miał ogródek, pociął sobie warzywa, owoce, miał, zebrał. Nie było głupoty iść na marsz, bo nie było kiedy.
Mhm.
<clears throat> Bo myślał, a trzeba zagrabić, a trzeba sprzątnąć, a trzeba wywieźć śmiecie
O, gałkę zjadłem i najadłem się.
na wysypisko i tak dalej.
Ciekawe, co sobie ludzie myśleli, jak nie widzieli zabawy.
<clears throat> A teraz tylko siedzicie w klatkach.
Myśleli sobie, co to za baba, jakaś taka wygląda na inteligentna, ale nie.
Nawet jak śnieg był, to nie możecie wziąć łopat śniegowych i odgarnąć koło swoich klatek.
I kto ona jest?
Możecie, ale nie chcecie.
A ty będziesz na moim kanale też?
Ja będę?
<clears throat> Macie lewe rączki. Dostaliście lewe rączki i więcej nic.
Dlatego oglądają ciebie w internecie, Krzysiek.
Wtedy
Bo się nudzą.
Ale jak chodzili, zdjęcia robili na mnie.
człowiek nie. Oglądają, ale później <clears throat> ja mówię, to śmieją się.
No kurwa, 30 osób.
Wyśmiewacie się i tak dalej. Że o, <clears throat> my siedzimy, trzeba policja na co straż, niech posprząta koło swego mieszkania.
Ale...
O, my farbę rozleli, a on będzie skrobać.
Mhm.
I straż będzie karać. Nie.
A to z nudów.
<clears throat> A z czego?
No tak. Za dużo czasu mają wolnego.
No to młodzież.
Tak. Tak to by musieli coś...
Młodzież, a młodzież nie umie przypilnować rodziców. Tych. Rodzice nie umieją przypilnować młodzież.
O tak, odwrotnie.
<clears throat> Kiedyś,
Do kamery pardon, tego loda nie
żeby ja tak <laughs> zrobił, poszedł gdzieś do jakiejś koło bramki osoby, farbę wylał, <laughs> a przyszła wiadomość do taty, oj, skóra byłaby spisana. Skóra byłaby spisana. I to nie paskiem, ale naczelnikiem od konia.
Nie można robić żartów.
A się najadłem. No to...
I
Podwójne gałkę miałeś.
nie siadłby
A jeszcze specjalnie jak tukła więcej, jak zobaczyła, to zobaczyła.
Ubiła.
<laughs> chyba 5 albo 6 dni na dupę. Na tyłek. <clears throat> A teraz młodzież ustanowiła sobie ustawę, że tata, mama jest pod kopytkiem ich.
A jak przed wyjazdem, o, wczorajszy te jadłem i nagrałem.
Co?
Indyjskie jedzenie. Ja też jadłem.
<clears throat> Co?
Krzysztof.
Dziecko powie, to mama musi wykonać.
Tak?
Jeżeli nie, to mama znajdzie się na Kopernika.
Teraz tak jest. Kiedyś tak nie było.
Jest paragraf na mamę, na tatę. Przyjeżdżają policjanci.
Tak.
Czego pobiłeś? Czego pobiłeś syna, córkę? <clears throat> A one cwane są. Zbierają się razem.
Masz pieniądze? Na piwko nie mam. <laughs> Wiesz co zrób? Patrz, pach, pach, pach. Ja ci lecko pobiję. <laughs> Krew ci trochę z nosa spuszczę. <laughs> Zajdź do domu, zacznij się kłócić. <laughs> Mama ciebie szarpnie. Uderz, że uderzyłeś o biurko, że mama cię popchnęła. <clears throat> Idź na policję. Policja przyjedzie, mama zabierze. A nie, to mama da tobie tyle, ile będzie chciał. <clears throat> Przychodzi córka. Mama, chcesz nie siedzieć? A mama pyta się, za co? Ja mam siedzieć. No mnie pobiłeś. Zobacz, krew. Ja idę na policję. Mama, ile chcesz? Stówę, 2, 5, 6.
A weź przez to takie gadasz głupoty, ty.
Poch, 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 poch. Ciach.
Tak nie ma.
Synek do kieszeni i idzie na piwko. <clears throat> Tak, ja widziałem nieraz takie rzeczy. Wasze wybryczki.
Krzysztof, ale sam bez maski dzisiaj chodzisz.
Bo zapomniałem nakładać.
Ale to może lepiej ci się oddycha z kolei.
No, powiem tobie tak. Może trochę lepiej, ale dałeś maskę, ale zapomniałem nałożyć.
Tak? Ale masz maskę. W torbie, no.
Mam w torbie. A loda leży? To?
No to nie w masce, nie dałoby rady loda.
No. I powiem na zakończenie, że uważajcie, matkowie. <clears throat> Bo na was jest paragraf. I to ostry. Ostry taki, nawet nie zmusicie do szkoły, ani syna, ani córkę. <clears throat> I babcie też uważajcie, dziadkowie też nie zmusicie do szkoły. Zachce pójść córka, syn do szkoły pójdzie. Nie, to nie. <clears throat> A żeby krzyczeli się do szkoły, to one, wasze córki, synowie mieli was w tyłku, w dupie. Krzyczcie, krzyczcie, a my będziemy co chcieli, to robić. Tak, to jest taka prawda cała. Was policja na demonstracji aresztuje. <clears throat> Zadzwonisz do mnie, ratuj, synie. A czego mama poszłaś? Lapy drzeć? Jak zachcę do szkoły pójść, to pójdę. Jak nie, to nie.
Mhm.
Mnie nie zmusisz do tego. A że poszłaś, to policja zabrała. Siedź sobie w pokoiku, aż wypuszczą. A jak nie, przeszli z konta na moje konto pieniążki. Ja poświadczę, że
500 zł dla mnie.
Ja małoletni, że ja wyprawiłem tam po coś, mama szła, a nie wiedziała i tak dalej.
Nazywało dzisiaj protest?
I ciebie wypuszczą.
Ktoś nazywał protest?
Tak, rodzice kochani i reszta.
Co to było?
Uważajcie na swoich pociechów.
Tam gdzie byliśmy?
Pociecha to nie wszystko, ale pociecha na stare lata was uczy.
To
Was uczy, tak uczy. Tak usta zamykają dla was, że nie macie prawa, zero macie do tego. Pewnie, że Wojtek mówił. I mówił, mnie ulica wychowała. Teraz młodzież wychowuje ulica. Dalej, młodzież wychowuje ulica. O. Wychowuje ulica. Że co chcą, to robią. Biją się, biją się. Namawiają się między sobą, przychodzą rodzice, odpowiadają. Tak.
Dobra, trzeba jechać.
A jak nie, to muszą na dowód wzywać policję i tak dalej.
No to on się rozgada, to by rozgadał godzinę czasu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, Krzysztof, za wypowiedź.